Flavio Briatore. Człowiek legenda, człowiek kontrowersja, człowiek, który dla sukcesu potrafi kupić cały zespół Formuły jeden. Dosłownie. Oficjalnie jest tylko doradcą Alpine, ale rzeczywistość mówi co innego. W praktyce to on trzyma ster, a jego wpływy są większe niż prędkość Ferrari na prostych. Briatore nie kryje frustracji. Ostatnie wyścigi sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego nazwał wprost torturą. My jesteśmy tutaj, żeby wygrywać, a nie robić turystykę na koszt firmy, powiedział w jednym z rzadkich wywiadów. I trudno się z nim nie zgodzić. Ale jednocześnie broni decyzji, które niektórzy kibice uważają za szaleństwo. Alpine bardzo wcześnie porzuciło rozwój auta na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty, poświęcając wszystkie siły i zasoby na zupełnie nowe regulacje aerodynamiczne i silnikowe w przyszłym roku. W teorii brzmi to jak plan rodem Hondy w latach dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziewiąty. Zespół, który umarł, zanim zaczął dominować jako Brawn G P.